Jesienią dwa tysiące jedenastego roku ogier Pogrom wyjechał od nas w dwuletnią dzierżawę do Stanów Zjednoczonych, do stadniny Midwest Arabians w Minnesocie i Arizonie i spędził tam dwa lata bardzo pracowicie. Mianowicie e, używany był jako ogier, w związku z tym rodziło się jego potomstwo i w pierwszym roku urodziło się e, ponad osiemdziesiąt źrebiąt. No, w tym roku kolejne, na pewno dużo więcej niż, niż rok wcześniej, tym bardziej dlatego, że no, on nie próżnował, startując w kolejnych czempionatach, pokazach dla koni arabskich. I w tych czempionatach dokonał tego, czego żaden koń w historii amerykańskich pokazów jeszcze nigdy nie dokonał. Mianowicie wygrał trzy najważniejsze amerykańskie pokazy. Rozpoczął w lutym zeszłego roku czempionatem ogierów w Scottsdale w Arizonie. To jest taki bardzo duży, z najwłaściwie dłuższą tradycją w Stanach Zjednoczonych pokaz, na którym startuje mnóstwo koni. Tam został czempionem ogierów, mało tego, został jeszcze tak zwanym Supreme Championem, a więc wybranym najlepszym koniem spośród, spośród wszystkich startujących tam w, na pokazie czempionów. Potem w kwietniu wystartował w Las Vegas w takim coraz większym prestiżem cieszącym się pokazie i tam pobił, pobił wielu amerykańskich czempionów, zresztą nie tylko amerykańskich, bo zwyciężył legendę pokazów ogiera W S Justice, co obiło się szerokim echem w światowej hodowli. I zakończył swoją karierę pokazową zwycięstwem jednogłośnym zresztą w czempionacie Stanów Zjednoczonych, a więc wygrał te trzy najważniejsze pokazy, czyli zdobył, jak to w tej chwili w Stanach się mówi, trzy korony. Teraz wrócił do nas, no i czeka go, czeka go nie tylko, że tak powiem, żywot ogiera czołowego w stadninie janowskiej, ale też oczywiście kolejne pokazy, teraz kolejna na Europę, ponieważ co do tej pory dokonał, to tytuł młodzieżowego czempiona Polski, a jeszcze przed nim stoją teraz kolejne zadania w postaci czempionatów tych między, dużych międzynarodowych europejskich.
Ten ogier, to co bardzo wielu hodowców zauważyło, jest szalenie ważnym dla hodowli koniem, ponieważ on niesie w sobie te wszystkie cechy, których troszeczkę brakuje ostatnio w hodowli arabskiej. Hodowla to poszła bardzo mocno w kierunku bardzo urodziwych głów, natomiast zapomniano trochę o tak pozostałych cechach, których tak cenione były konie, z których tak cenione były konie arabskie w historii. Ten koń jest szalenie męski, ale przy tym doskonale zbudowany. Jest bardzo poprawnym koniem, bardzo poprawne kończyny, doskonała kłoda mocna, piękna długa szyja. I to właśnie i ten atletyzm niesie w sobie, który jest tak ważny, żeby ta hodowla się nie wyradzała, żeby, żeby konie arabskie zostały końmi wszechstronnymi, żeby były końmi wierzchowymi, a przy tym zachowały swoje, swoją urodę i piękno i typ arabski, czego mu nie można odmówić. O wartości rynkowej mówi się wtedy, kiedy już transakcja jest dokonana. My nie planujemy żadnej transakcji póki co. No ale jego wartość jest oczywiście bardzo duża, ponieważ no, samo prawo do pokrycia klaczy tym ogierem kosztuje w tej chwili trzy i pół tysiąca euro. W związku z tym to świadczy, już samo to świadczy o wartości tego konia.
My się cieszymy bardzo. Ja nie wiem, czy on się cieszy, bo przyjechał z Arizony, a spotkał zimową Polskę, w związku z tym kilkadziesiąt stopni różnicy, ale wygląda na zadowolonego. Przyjechał wieczorem, wyszedł z samochodu, trochę go ścięła pogoda, ale podejrzewam, że ekscytacja spowodowana powrotem do domu nie dała mu jeszcze myśleć o tym, że jest zimno. Teraz dopiero zorientował się, jaka jest temperatura. No, musi się trochę do tego przyzwyczaić, dlatego też stoi w derkach ciepłych, żeby nie, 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 nie odczuł jakiegoś szoku termicznego. I pomału, pomału będziemy go przystosowywać do, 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 polskich, do polskiego klimatu. No ma szczęście, że, że jest już luty prawie, więc zostało niewiele tej zimy. Za chwilę będzie wiosna i znowu, i znowu, i znowu będzie, wróci do swojej normalnej, do swojego normalnego letniego włosa, a poza tym no, będzie już szykowany do kolejnych czempionatów yy, i zacznie znowu ciężko pracować. Pogrom przyjechał z panią, która się nim opiekowała przez ostatnie dwa lata. Pani Mar- Margot Rodriguez miała pieczę nad tym koniem i no i będzie bardzo trudno im się rozstać, jak widać.
He's a magnificent animal. He's uh, was a legend, and he's taught everyone a lot and accomplished so many things there. I mean, he's the Triple Crown, won a lot of shows, and it's very difficult to do there in the U S.